Dzień dobry Państwu. Nazywam się Cezar Cichocki, jestem dyrektorem Centrum Kompetencyjnego przy OpenBIZ Spółka z o o. Opowiem dzisiaj o pięciu grzechach głównych cyberbezpieczeństwa O T. Króciutko o firmie. Jesteśmy platynowym partnerem firmy Tenable Incorporated, którą Państwo zapewne najbardziej znacie z rozwiązania Nessus. Posiadamy inżynierów, audytorów, szkoleniowców. Zajmujemy się całym obszarem bezpieczeństwa I T, O T, I O T, chmura i konteneryzacja. Badamy również zgodność bezpieczeństwa z wymogami polskich norm, w tej chwili głównie z wymogami Krajowego Systemu Cyberbezpieczeństwa. Ważna uwaga od naszego działu prawnego. Wszelkie podobieństwo podanych tutaj przykładów do istniejących klientów OpenBiza jest całkowicie przypadkowe. Dobrze, przejdźmy do grzechów. Pierwszy grzech: ignorowanie diody danych. W starym dobrym mode-, w starym dobrym modelu Purdue e, mam zdefiniowaną diodę danych, która zapewnia przepływ tylko i wyłącznie w jedną stronę, czyli z systemów O T do systemów I T. Systemy O T są po prostu ładne, są dobrze zrobione, są estetyczne. Systemy I T są. Pomiędzy nimi znajduje się dioda danych, której zadaniem jest ograniczenie wpływu tej niefrasobliwości charakterystycznej dla systemów I T na systemy O T. Dla systemów O T najważniejsze jest życie i zdrowie ludzi na produkcji, to po pierwsze, po drugie unikanie szkód środowiskowych, dopiero po trzecie utrzymanie ciągłości działania. W systemach I T takich ograniczeń nie ma. Jak się serwer wywalił, to go po prostu resetujemy. Tymczasem w systemach O T restart sterownika P L C to jest wielkie święto. To się bardzo rzadko zdarza. Niestety od kilku lat dioda danych zaczyna być zastępowana przez diodę Zenera, czyli na katodzie jest przykładany coraz większy prąd, który powoduje przebicie ze strony systemów I T i powoduje, że ta niefrasobliwość charakterystyczna dla systemów I T zaczyna przelewać się do systemów O T. To jest pierwszy, najważniejszy grzech główny, z którego będą tak naprawdę wynikały praktycznie wszystkie, e, wszystkie pozostałe. Jakie są efekty tego, że, że przykładamy do katody za duży prąd? No, powstają ofiary, ofiary diody Zenera. Pierwszym, najbardziej znanym przykładem jest Colonial Pipelines. To jest firma, która obsłu-, obsługiwała transfer, e, paliw na wschodnim wybrzeżu U S A. Firma stanęła, czterdzieści pięć procent wschodniego wybrzeża było pozbawione dostaw paliw, co dla Amerykanów jest dramatem. I teraz uwaga, nie zostały naruszone systemy O T. Nie, zaatakowano systemy księgowe. Natomiast dyski zostały zaszyfrowane. Amerykanie tutaj są bardzo pragmatyczni. Skoro nie możemy rozliczać dostaw, skoro nie możemy wystawiać faktur, to tym samym zamykamy tłoczenie paliw i już. I w tym momencie proszę zau-, zauważcie Państwo, że nie doszło do ataku na O T, a pomimo tego infrastruktura O T została wstrzymana. Będę jeszcze do tego nawiązywał.
Drugą ofiarą bardzo znaną jest Norsk Hydro. To jest czterdzieści hut aluminium na całym świecie. Wprowadzili świetne zabezpieczenia, wydali naprawdę mnóstwo pieniędzy i poszli w paradygmat cztery zero, przemysłu cztery zero, czyli stwierdzili, no skoro jesteśmy tak super zabezpieczeni, to zróbmy wszystko tak naprawdę w strukturze praktycznie płaskiej. No efekt był taki, że jak trafił ich ransomware LockerGoga, to po pierwsze rozszedł się po całym świecie, po czterdziestu y, krajach, po drugie błyskawicznie wykończył produkcję. Na szczęście Norsk Hydro miało procedury manualne obsługi sytuacji kryzysowych i tylko dlatego nie doszło do, do potężnych strat, bo straty swoje ocenili na kwotę niedużą, bagatela czterdzieści milionów dolarów tylko w pierwszym tygodniu. Co ciekawe, te zagrożenia nie są niczym nowym. Już w dwa tysiące piętnastym roku na łamach Chemistry World Emma Stoy ostrzegała, że takie rzeczy będą się działy, że naruszanie paradygmatu diody danych czy zbyt brutalna ingerencja I T w system O T, taka bez, bez dokonywania analizy zagrożeń, źle się skończy. Nikt jej wtedy nie słuchał, teraz mamy konkretne efekty. Jak można, jak można zatem zadośćuczynić za ten grzech pierwszy? No po pierwsze używając zintegrowanych systemów badania bezpieczeństwa, takich, które badają zarówno O T, jak i I T, chmurę, konteneryzację, ale też poprzez unikanie przebicia na diodzie danych. Proszę Państwa, to I T ma się dostosować do O T, a nie odwrotnie. Nie może być tak, że rozszczelniamy bezpieczeństwo produkcji, bo, no bo system I T tego wymaga, bo jakieś roboty czy coś takiego. Stąd się wywodzi drugi grzech, czyli innowacje za wszelką cenę. Proszę Państwa, jakie są główne zagrożenia dla bezpieczeństwa systemów automatyki przemysłowej? Pierwszym głównym zagrożeniem jest paradygmat przemysłu zero, a dokładnie rzecz biorąc jego niefrasobliwe wdrożenie. Czyli sytuacja, w której to biznes albo wręcz sprzedaż zaczyna zmuszać automatyków do rozszczelniania systemów, żeby zaczęły działać ich magiczne systemy. Z tego wywodzą się dwa kolejne poważne zagrożenia, to jest chmura i to jest Internet of Things. Tutaj często słyszałem w wypowiedziach, że bądźmy cloudy, bądźmy agile, bądźmy I O T. No okej, fajnie to brzmi, tak, rzeczywiście biznesowo wygląda to dobrze, tylko pamiętajcie Państwo, że jeżeli macie nawet najlepszy system E R P, ale on jest dziurawy i zatrzymacie produkcję, to ten system wam nic nie sprzeda, bo produkcja będzie stała. Tym bardziej, że widzimy teraz w wielu firmach pojawiają się tak zwane roboty biznesowe, czyli oprogramowanie do automatyzacji prac, które jest po prostu dziurawe jak sitko i samo w sobie stanowi zagrożenie dla organizacji, ma dostęp do wszystkich systemów. To jest w ogóle temat na zupełnie oddzielną prezentację. prezentację. Na razie skupmy się na tym, że te trzy elementy stanowią główne Zagrożenia dla bezpieczeństwa systemów automatyki przemysłowej. Jak zadośćuczynić za ten, za ten grzech? No po pierwsze trzeba rozumieć nie tylko korzyści, czyli to, co chce biznes, co chce sprzedaż, ale też zagrożenia. Jeszcze raz, zatrzymana produkcja nic nie wyprodukuje. Kolejną rzeczą jest to, że w rękach automatyków, w rękach technologów są metody, są narzędzia znane. Jest P H A, jest HAZOP, których na co dzień używają do oceny ryzyka instalacji przemysłowych. Należy ich również użyć do badania punktów styku z I T. Kolejną rzeczą jest to, że osoby wdrażające systemy, które integrują się z systemami automatyki przemysłowej, bardzo często nie mają o nich pojęcia. Słyszy się czasami, no nie mogę się gdzieś tam podpiąć pod, pod D C S-a, to weźcie go zrestartujcie. No tak się nie da. To po prostu są ludzie, którzy są wychowani w I T, kompletnie tego nie rozumieją. Zresztą, jeżeli chcecie Państwo, zapraszacie Państwo kogoś, żeby wymienił uszczelkę pod głowicą na na przykład na rurociągu, no to zwykle wymagacie, żeby posiadał uprawnienia przynajmniej producenta systemu. Tutaj, jeżeli chodzi o system I T, po prostu przychodzi ktoś, czasami nawet student trzeciego roku zatrudniony, zatrudniony przez firmę, z całym szacunkiem dla studentów trzeciego roku, jako były pracownik akademicki, bardzo ich szanuję, ale tak czy inaczej instalacja automatyki przemysłowej to nie jest poligon, gdzie możemy wpuszczać przypadkowych ludzi. I kolejna rzecz, system I T ma dorównać do poziomu bezpieczeństwa systemów O T, nawet jeżeli będzie to kosztem częściowej funkcjonalności. To w tym momencie trzeba poprawić system I T, a nie rozszczelniać system O T. Pamiętajcie Państwo o zasadzie ALARP, tej, której używacie na co dzień w pracy do szacowania ryzyka instalacji przemysłowych. No i oczywiście warto mieć zintegrowany system badania bezpieczeństwa tego wszystkiego. Kolejne, kolejny grzech to jest złudzenie bezpiecznej twierdzy, czyli odcinamy fizycznie <clears throat> I T od O T i w tym momencie jesteśmy bezpieczni. No właśnie tak nie jest. E, przykład, firma farmaceutyczna była budowana przy współudziale dyrektora wieloletniego I T, facet zwariował. No to się po prostu zdarza, zachorował. Firma się z nim ładnie obeszła, załatwiła mu leczenie, załatwiła mu rentę, odszedł z pracy, no wypadek losowy. Po jakimś czasie człowiek miał wznowę, no i zaczął wysyłać do zarządu maile, że jeżeli nie, nie przestaniecie podsłuchiwać moich myśli, to zniszczymy, to zniszczę wam produkcję i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ to był człowiek, który budował ten zakład, zarząd potraktował to bardzo poważnie i fizycznie odciął O T od I T. Doszło do tego, że technolodzy brali w laboratorium wydruki receptur na papierze, szli na produkcję i tam wklepywali to ręcznie, żeby nawet nie można było przynieść pendrive'a, żeby nie zaryzykować, nie zaryzykować ataku. Atak i tak się powiódł. Człowiek ów dostał się do firmy, wykorzystując poświadczenia jednego z pracowników z logistyki, po prostu nie było zmienione hasło, albo było słabe, albo przewidywalne. Zobaczył, że nie jest w stanie uzyskać systemu do, dostępu do systemu O T, więc wykonał rzecz genialną w swojej prostocie. Wszedł do systemu magazynowego i dla jednego z kluczowych odczynników zmienił miarę przechowywania z litrów na galony. Kiedy następnego dnia rano systemy automatyczne wagi odważyły współczynniki, okazało się, że Cała produkcja jest do, do utylizacji, ponieważ nie trzyma parametrów. Zobaczcie Państwo, była fizyczna separacja O T od I T i tak udało się zniszczyć produkcję. Straty tam były w przeliczeniu około miliona złotych dziennie. Jak zadość, jak zadośćuczynić za grzech trzeci? Więc nawet jeżeli mamy fizyczną separację I T O T, to i tak należy mierzyć ryzyko obu obszarów. Trzeba też pamiętać, że żaden system nie jest samodzielną wyspą. Każda awaria pociąga za sobą kolejne, kolejne konsekwencje. No, tu się kłania HAZOP, tak? Znamy, lubimy, używamy. Natomiast nie pozwólcie Państwo, żeby to, co się dzieje, ta niefrasobliwość typowa dla świata I T zaczęła się przelewać do systemów automatyki przemysłowej. No i oczywiście dobry system, który to będzie wszystko wspierał. Grzech czwarty, bardzo w tej chwili popularny, to jest wyłącznie pasywne badanie bezpieczeństwa. Jest to przez kilka firm promowane. My tu wstawimy takie tam sondy, sondy pasywne i, i będzie dobrze, i będziecie Państwo bezpieczni. No trzeba by na pewno. Znaczy, jak generalnie zbadać bezpieczeństwo O T? Jak w ogóle zrobić to dobrze? No pierwsza rzecz to trzeba mieć firewalla, tak? Czy, czy zestaw firewalli. Problem polega na tym, że Colonial Pipelines też miały firewalla, e, tylko atakujący dostał się tam przez stare konto, konto w V P N-ie, więc firewall to, to puścił. No dobrze, czyli jest to wymóg sine qua non, musimy to mieć, ale jest niewystarczający. Kolejną rzeczą jest właśnie proponowana analiza pasywna, heurystyka i w dodatku do tego C M E. To jest fajne, tylko to jest trochę jak z siedzeniem na rybach, czyli przy analizie pasywnej musimy czekać, aż pojawi się jakiś system, się odezwie, czy stacja skadowska, czy D C S zagada do sterownika, żeby zobaczyć, co tam jest, no i modlić się o to, żeby była wystarczająca ilość informacji, żebyśmy byli w stanie określić dokładnie, w jakim stanie bezpieczeństwa jest ten sterownik, bo jeżeli coś po prostu przeczyta port Modbus, no to, no to wiem, że przeczytało port Modbus i to wszystko. To jest niewystarczające. Niektóre firmy stosują rozpaczliwe działania, czyli próbują rozpoznawać sieć, na przykład wysyłając masywne zapytania S N M P, natomiast wywołanie funkcji bulk walk, S N M P bulk walk, dla dużej grupy urządzeń jest zabójcze, bo albo je w ogóle wysadza w powietrze, albo powoduje ich dysfunkcję. Tak czy inaczej jest to nieakceptowalne. Rozwiązaniem tutaj jest Active Query. Active Query to jest technologia firmy Tenable, która powoduje, że urządzenia, sterowniki przemysłowe są odpytywane aktywnie. Uwaga, to nie jest skanowanie systemów. Nie wolno skanować systemów automatyki przemysłowej. W większości wypadków one tego nie przeżyją, a być może ludzie z załogi tego nie przeżyją. Active Query polega na tym, że systemy są odpytywane z wykorzystaniem natywnych protokołów producentów, zatwierdzonych przez producentów, bądź takich, co do których zachodzi pewność, że nie spowodują zmiany stanu badanego urządzenia, dzięki czemu można w krótkim czasie, dosłownie godzin, mieć zmapowaną całą sieć, uwaga, z dokładną informacją o każdym sterowniku, o jego konfiguracji, o konfiguracji backplane'ów, czyli skrzynek montażowych.
Oraz informacje o tym, jakie tam procesy działają na tych urządzeniach, kiedy doszło do zmiany na przykład nastaw w urządzeniu, czy kiedy zostało wstrzyknięte nowe oprogramowanie. To wszystko jest upiornie trudne do wychwycenia przez monitorowanie pasywne, które się zwykle skupia na tej legalnej części sieci. Natomiast jeśli ktoś nam z boku podejdzie, zrobi wcinkę, tak zwaną mydelniczkę, czyli małe takie urządzonko, które się podłącza do sieci przemysłowej, a z drugiej strony ma L T E, no to w tym momencie nadzór pasywny może tego nie wychwycić. Analiza aktywna to znajdzie i ostrzeże. Jak zatem zadośćuczynić za grzech czwarty? No, po pierwsze, poza zabezpieczeniem proaktywnym, czyli firewall, S C M L, trzeba na bieżąco badać ryzyko systemów I T i O T, ale badać to rzetelnie. Analiza pasywna z naszych badań wynika, że adresuje w okolicach trzydziestu procent zagrożeń, które materializują się w systemach O T oraz punktach styku O T i I T. Niezbędne jest zatem wsparcie aktywne, czyli wykorzystanie właśnie funkcjonalności Active Query. No i badanie aktywne wymaga użycia protokołów natywnych dla sterowników, bo co do nich wiemy, że one nie stanowią zagrożenia, bo to są te zapytania, które wykorzystują stacje skadowskie, które wykorzystuje D C S czy M C S. Natomiast nie strzelać na oślep przez S N M P po wszystkim, co żyje, bo to może być po prostu groźne dla systemów. No i ostatnia rzecz, iluzja audytów i pentestów. To jest mój konik od pewnego czasu. Proszę Państwa, wyobraźmy sobie sytuację następującą. Słyszycie Państwo, jak główny technolog mówi ludzi, do ludzi od S U, czyli Służb Utrzymania Ruchu. Dobra chłopaki, tu, tu mamy centralny zawór na naszym rurociągu. To teraz robimy tak, tu raz na dwa lata zmierzycie na nim ciśnienie, raz na trzy lata sprawdzicie szczelność, no i granie mamy odfajkowane badanie bezpieczeństwa. Gdybyście Państwo usłyszeli taką rozmowę, no to co można odpowiedzieć? No szukajmy nowego człowieka do roboty. Jest to skrajnie nieodpowiedzialne. No, pomiar musi być ciągły. To, to jest kluczowy element naszej, naszej infrastruktury. Awaria, eksplozja, wyciek to się może po prostu skończyć tragedią, zniszczenie całego zakładu, śmiercią ludzi. Tak nie wolno. No przyznacie Państwo, że ten przykład jest przerażający. A co powiecie w takim razie na to? Menadżer, który mówi, dobra, to audyt zrobimy raz na dwa lata, pentest raz na trzy lata i będziemy mieli obraz sytuacji bezpieczeństwa O T. Widzicie tutaj Państwo pewną zależność. W wypadku monitorowania infrastruktury staramy się być rzetelni, dokładnie mieć wszystkie informacje na bieżąco. Na bieżąco. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo O T, tam gdzie jest cloud i agile, jakieś inne dziwne rzeczy pojawiające się w naszych systemach, o których tak naprawdę nic nie wiemy. Co więcej, dostawca o nich zwykle nic nie wie, bo firmware do tego urządzenia zrobił jakiś Chińczyk. Więc nie wiadomo, czy to urządzenie tylko czyta, czy może czeka na polecenie, żeby zacząć pisać do naszych sterowników. Nie badamy tego. No i co? I raz na dwa lata będziemy to przeglądali. To jest takie samo zagrożenie, równie realne jak wywalenie głowicy na rurociągu, proszę Państwa.
Jak zatem to rozwiązać? No, robić codziennie pentest. Ale uwaga, nie robić pentest, test penetracyjny w tym sensie, że przychodzi specjalista i zaczyna sprawdzać, czy udało mu się wbić na sterownik albo wywrócić produkcję. No, no bo <laughs> to, to, to jest wylanie dziecka z kąpielą. Należy do, do tego celu wykorzystać dobre narzędzie. Takim narzędziem jest właśnie Tenable O T, o którym, o którym tu już parę razy wspominałem, jedno z rozwiązań Tenable'a. Ono, wykorzystując analizę pasywną ruchu w sieci oraz wykorzystując Active Query, to jest bardzo ważne, gromadzi komplet informacji o badanej sieci. W związku z powyższym jest w stanie automatycznie wykrywać potencjalne wektory ataku, pot-, potencjalne ścieżki ataku. Ja sobie tutaj zrobiłem symulację, poprosiłem system, żeby mi powiedział, w jaki sposób mogę zaatakować dwa sterowniki ControlLogixa, to są te, które są po prawej stronie. System chwilę pomyślał i powiedział, dobra, najpierw musisz wejść na ten sterownik, ten po lewej, bo on ma znaną podatność, z niego już się wyeskalujesz na stację inżynierską, bo on ma dziurę w protokole NetBIOS i z niego już bez problemu jesteś w stanie wejść i zakłócić pracę bądź zniszczyć te dwa sterowniki. W ten sposób możecie sobie Państwo symulować działania atakującego bez wysłania chociażby bajtu informacji do swoich systemów, czyli bez żadnego ryzyka. Możecie sobie Państwo symulować to bezpieczeństwo z dowolnego punktu wejścia i do dowolnego punktu wyjścia. Dzięki czemu, jeżeli padnie pytanie, czy musimy coś uszczelnić, czy musimy gdzieś postawić firewalla dodatkowego, czy inną metodę zabezpieczenia, jesteście w stanie Państwo precyzyjnie wskazać, tak, tu, tu jest problem. Zaktualizowanie tego sterownika po lewej spowoduje, że płaszczyzna czy obszar ataku, perymetr ataku nasze systemy gwałtownie się skurczy. I bez takiego systemu, bez takiego pentestu tak naprawdę nie można mówić o realnym zarządzaniu ryzykiem w O T. No, a tu jeszcze gdzieś z boku czai się cały świat I T, który również tutaj będzie widoczny przecież. Jak zadośćuczynić za ten grzech? No po pierwsze, proszę Państwa, bezpieczeństwo to nie jest tam, bezpieczeństwo to jest proces. To mamy zapisane w ustawie o Krajowym Systemie Cyberbezpieczeństwa explicite. Badanie raz na dwa lata nie ma sensu. Naprawdę nie ma sensu. Ponieważ bezpieczeństwo jest procesem, to musi być proces, który jest powtarzalny, który jest mierzalny, najlepiej jest spięty w ramy cyklu Deminga, który Państwo znacie chociażby z normy I S O dwadzieścia siedem tysięcy, czy właściwie z każdej normy tyczącej się bezpieczeństwa. I ostatnia rzecz, pentestowanie systemów O T jest zawsze obarczone znacznym ryzykiem, ale jako jedyne daje rzetelną informację o płaszczyźnie ataku. Dlatego wykorzystanie takiego systemu, który potrafi sobie w pamięci odtworzyć te wektory ataku i przeprowadzić na pełną symulację bez tworzenia zagrożenia dla badanych systemów, jest rzeczą niezmiernie cenną. Jak zatem zapewnić pomiar ryzyka? Użyć dobrych, zintegrowanych, współpracujących ze sobą urządzeń. Gorąco zapraszam do naszej strefy partnera oraz do naszych serwisów internetowych. Bardzo Państwu dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Przekonało mnie to, co napisaliście o sobie, że nie jesteście gośćmi w drogich garniturach. Nie boicie się wejść do fabryki i robicie swoje dzisiaj. Jak popatrzysz, Cezar, na wdrożenie paradygmatu przemysłu cztery zero, to jest więcej strat czy korzyści?
Jeżeli jest wdrożony z głową i bez naruszenia bezpieczeństwa obszarów O T w imię interesów biznesu, przynosi korzyści. Firma jest bardziej elastyczna, bardziej zwinna, lepiej działa na rynku. Tylko problemem jest właśnie niefrasobliwość wdrażania.
Wdrażającego, czy w, u którego się wdraża? Jak to jest?
E, no tu, tu jest zawsze problem, no bo z jednej strony firma, która przychodzi, po prostu usiłuje upchnąć system, z drugiej strony bardzo często wywierany jest nacisk na automatyków, którzy mówią, dobra, dobra, ale to jest problematyczne. Biznes mówi, nie, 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 musimy to mieć. E, więc nie winiłbym tutaj kolegów inżynierów i, i automatyków, bardziej bym jednak wskazywał palcem na biznes.
Biznes.
No.
<laughs> Ale za słabo się porozumiewają, nie rozumieją, biznes nie rozumie.
Mają inne cele. Dla auto-, mówiłem o tym, dla automatyka mm. najważniejsze jest zapewnienie życia i zdrowia ludzi, zachowanie ciągłości produkcji. Dla biznesu najważniejsze jest to, żeby wyprodukować klocuszek w innym kolorze, bo to właśnie może się sprzedać.
Tak cały czas jest? Nic się tu nie zmienia? Ten biznes się nie uczy bardziej? Nie rozumie więcej?
Nie, nie uczy się, co więcej, pojawia się coraz więcej właśnie takich śmiesznie brzmiących określeń, agile, cloudy i tak dalej. Przychodzą ludzie, którzy myślą, że jak będą po angielsku coś mówić, to będzie takie fajniejsze, mądrzejsze.
Mhm.
Tymczasem dla, dla sterownika przy...
Ale już czasem używają słowa zwinny też. Znaczy to samo, nie wiem, czy tak samo działa.
Tak, takich szanuję. Natomiast jeżeli ktoś używa makaronizmów, to no cóż, dla sterownika przemysłowego to nie, nie ma znaczenia, jak mądrze się wyrażamy. Jak zostanie zaatakowany, to, to się zepsuje.
Jasne. Czy, żeby to wdrożyć, potrzeba specjalistów, tak? I takich, którzy, rozumiem, mają papier na to, że to, co robią, y, będzie działać.
E, tak. Dokładnie tak. Powinien mieć przynajmniej dopuszczenie producenta. Tak jak zawsze mam w automatyce przemysłowej, do systemów, nie wiem, D C S nie może ze śrubokrętem podejść ktoś, kto nie ma papierów producenta. Jeżeli chodzi o system I T, pojawiają się czasami dość przypadkowi ludzie, coś wgrywają, coś podpinają, każą otwierać jakieś wejście na firewallu. Kurka wodna, tak to nie może działać, no.
Ale najczęściej tak działa.
Niestety najczęściej tak to właśnie działa i jest to przerażające.
Nic się nie zmienia? Nie słuchają was? Nie uczą się?
Powoli, powoli zaczyna się to zmieniać, ale znając życie, dopiero jak coś naprawdę dużego się wywali, ludzie pójdą po rozum do głowy i zacznie się gwałtowne zabezpieczenie, czyli przegięcie w drugą stronę.
Mhm.
No, taka nasza specyfika chyba.
Cezar, bardzo dziękuję. Ukłony dla ciebie i kolegów z zespołu. Wszystkiego dobrego, bardzo dziękujemy.
Dziękuję.
Cezar Cichocki, szef Centrum Kompetencyjnego OpenBIZ, był z nami na scenie za chwilę. Sprawdzimy sobie, jak wyglądają teraz różne rozwiązania w przemyśle cztery zero, kiedy chodzi o audyty. Już za chwilę Marcin Biały, advisor, architect, board member Grand Metric.